Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Kolorowy Rycerz, a to jest pierwszy mój poradnik. I pokażę wam, jak zainstalować poprawnie Huzuni do Minecrafta By Zyczu 1.7.2. To tak, wchodzimy w stronkę speedyshark.com AWP gun. Ja to wam dam w opisie. I normalnie klikamy po środku, chyba że ktoś ma fast, no to klika fast. Wchodzi w slow download.
Sobie sprawę z tego, co robi!
Mi się tutaj włączyło.
Za nim!
Slow download, czekamy. Bo...
I co ja teraz zrobię? O co właściwie chodzi? Próbujesz coś powiedzieć? Z dala od domu. Wypuść mnie! Nie rozumiem cię! Szybko, chcę ci pomóc, co mam zrobić?
Oj, coś się dzieje. Czemu tak zacięło? To zaraz, ja dam pauzę, żeby ten...
Jak wam
Dobrze, jak to klikniemy, pojawi wam się tak, żeby pobierać. Klikamy zapisz.
Dżunglowa baza cukrowa.
Ja wyświetlę sobie pliki, by móc wyłączyć internet.
Zawsze chciałem mieć kumpla zwierzaka, ale myślałem, że to będzie złota rybka.
No i się pobiera. <laughs> Ja do was wrócę, jak się pobierze, bo to kupę czasu zajmie.
Wiedziałem!
No to powróciliśmy i tak, tu klikamy otwórz.
Pizzerię i sami zobaczcie.
Czekamy. Archiwizer WinRAR Huzuni, tak.
Jest różowy.
Teraz, no ja mam na Windowsie 8, to mam ciężej. W wyszukiwarki piszemy procent app data procent
Nie, ja mówię prawdę.
Minecraft By Zyczu Cache 1.7 Minecraft bin i tu mamy coś takiego.
Wierzysz mi, tak?
To tak, to usuwamy,
Zostawiłeś mnie w pizzerii. Wyszedłem na głupka. Sam musiałem zjeść ogromną pizzę.
to przerzucamy do tego folderu i ważne jest też, byśmy zmienili nazwę na 1.7.2. I teraz możemy to wyłączyć, to wyłączyć,
Trochę dziwne. Poduszkę? To po nią przyszedłeś?
włączyć sobie Minecrafta.
Próbowałem się z tobą bawić i cię nakarmić. Myślałem, że się kumplujemy. To wszystko nic dla ciebie nie znaczy. A, dobra, nie zależy mi. Jak chcesz, to ją sobie weź.
Tak, bo tu nie ma trzeba kole.
Steven!
Rycerz.
Odbudowuję swój zamek.
Uruchom grę.
Dlaczego nie opakowałaś szkła? A żebym to ja wiedziała. Nie ruszaj się! Idziemy do ciebie!
Tu czekamy.
Widzę ją! Poduszka! Nie może dotykać piasku! Ten mur ani drgnie! Musimy się przebić, zanim zrobi się jeszcze...
Oh.
Nie! Leku! Nie chciałeś ukraść poduszki. Chciałeś nas przed nią uratować. Tam jest!
No niestety to się trochę długo włącza mi Minecraft.
Jak się tam dostaniemy? A, czemu nie? Ruszaj!
O! Na szczęście teraz będzie już szybciej. O ile się włączy. Jest, pięknie wszystko wchodzi.
Tak jest!
Jest Mojang. O, i Huzuni. To widzicie, Huzuni jest pięknie. Wejdę na jakiś świat.
Od razu trzeba było to zrobić. Każdemu się zdarza, zapomniałam. Chyba już czas się pożegnać.
I proszę.
Świetnie się bawiliśmy, ale mam się załatwienia
Mamy tu różne opcje. Oj.
tymi magicznymi chłopcami.
Ja już to testowałem przedtem.
Kocham cię, Steven. Chciałbym cię
To jak widzicie, jak klikniecie prawy shift, to się coś takiego włącza. Tu macie różne opcje.
Poważnie? Słyszałyście? I co, pozwolimy mu go zatrzymać?
To jest do przyspieszania różnych opcji typu kill aura i tak dalej. Tu jest światowe, że można sobie X-ray włączyć, auto harvest, nie wiem co to. Auto fish, nie wiem, vehicle one hit.
Szybciej łowisz. Autofish.
O, auto build, trzeba VIP kupić na Huzuni. To jest coś z waypointów, można waypointy sobie dodawać. Tu jest PvP modes, jest jakiś kill aura, anti-knockback, auto disconnect, jakiś auto.
Fajne to jest.
Zas, to jest po to, żeby zupy jeść.
Rozrzutna jestem tylko
Zresztą wy to ogarniecie, to jest, że skacze ci i bije. Tu możesz różnych przyjaciół sobie dodać. No i wiecie. No i to tak wygląda.
Włączę Kill Aureo i pójdę do jakiegoś mopka. Zaraz. O, jest coś takiego jeszcze, że tutaj te dają. Widać skrzynki. Weźmy spawn kostka magmy. Wyspawnmy to. Odwracam się i jak widzicie, to Stevie automatycznie bije, mimo iż cel jest za mną nawet. Ja się cofnę, o. I bije mi wszystkich dookoła. No więc to na tym polega, to do widzenia, cześć!